Dzisiejszy dzień jest dla nas wyjątkowy, ponieważ otrzymaliśmy nagrodę Mazowiecka Marka Ekonomii Społecznej. Nagrodę przyznawaną dla najlepszych podmiotów ekonomii społecznej z terenu województwa mazowieckiego. Szczególnie dla nas jest ta nagroda cenna, ponieważ zajęliśmy pierwsze miejsce. Uważamy, że poprzez tą nagrodę nasza ciężka codzienna praca została doceniona, ale przede wszystkim ta nagroda potwierdza, że powołanie Centrum Integracji Społecznej to była właściwa decyzja, że podmioty ekonomii społecznej to są właśnie te podmioty, dzięki którym można skutecznie rozwiązywać problem bezrobocia i że właśnie ścieżka wsparcia podmiotów ekonomii społecznej jest tą właściwą metodą rozwiązywania problemów społecznych.
Dzisiejsze wyróżnienie to jest dowód tego, że kilka lat temu udało się podjąć doskonałą decyzję, powołując Centrum Integracji Społecznej, które, jak widać, okazało się najlepiej funkcjonującym podmiotem ekonomii społecznej na Mazowszu. Kluczem do powodzenia tego przedsięwzięcia są oczywiście ludzie, którzy bezpośrednio C I S prowadzą. To są zarówno opiekunowie warsztatów, jak i dyrektor Centrum Integracji Społecznej. Natomiast warto zauważyć, że największym wyzwaniem jest połączenie trzech różnych segmentów tego przedsięwzięcia, a mianowicie segmentu samorządowego, publicznego, segmentu organizacji pozarządowych i biznesu, bez którego te osoby, które w ramach warsztatów przygotują się do wejścia na rynek pracy, nie mogłyby zaistnieć już w swoim życiu zawodowym.